Cześć, witam Was serdecznie na megadyskont.pl. Pokażę Wam dzisiaj świąteczną lalkę Barbie z akcesoriami, które również związane są ze świętami. W zestawie znajdziemy oczywiście przepiękną lalkę Barbie w świątecznej kreacji, różową skarpetę na prezenty, papcie. Po świętach każdy lubi się poczuć komfortowo, więc fajnie, że są one w zestawie. Papcie pasują do piżamy, na której również mamy taki fajny pomponik. Piżama jest oczywiście w gwiazdki, w płatki śniegu, różową szczotkę do włosów, a także misia. Barbie jest już gotowa na święta. Jej piękne blond włosy zostały związane u góry w kiteczkę i zawsze możemy je przeczesać przepiękną różową szczotką, którą także dostaniemy w zestawie. Szczotka jest oczywiście z logo Barbie. Barbie uwielbia święta. Jest to jedno z najważniejszych świąt w roku, więc lubi się też bardzo dobrze ubrać na tą okoliczność. Barbie postawiła dzisiaj na dosyć skromną biżuterię. Są to srebrne kolczyki koła z malutką gwiazdeczką, a także skromny srebrny naszyjnik. Jej makijaż jest fioletowy, mamy tutaj bardzo długie rzęsy, no i oczywiście piękny uśmiech z różową szminką. Jej sukienka przypomina nam o śnieżynkach. Jest ona różowa, posypana brokatem i zakończona u góry i na dole futerkiem, a po środku mamy czarny pas z dużą sprzączką, który przypomina trochę pas świętego Mikołaja. W ręce Barbie trzyma prezent, który otrzymała oczywiście od świętego Mikołaja. W drugiej ręce Barbie trzyma super stylową torebkę z czarnym logo właśnie Barbie. Jej buty to ciepłe, czarne kozaki, również zakończone białym futerkiem. Jestem pewna, że na Wigilię Barbie będzie się prezentowała pięknie w takiej stylizacji, ale kiedy wróci już do domu, fajnie by było przebrać się w coś bardziej komfortowego. Przebierzemy ją teraz w taki strój domowy.
Papcie są różowe z takim fajnym pomponem, który ślicznie się mieni. Papcie ubrane. Teraz jeszcze piżama. Barbie jest już przebrana w swoją piżamę. Piżama jest bardzo wygodna, jest oczywiście różowa i jak już wspomniałam, znajdziemy na niej śnieżki, a także logo Barbie. No i od razu widzimy, że pasuje do naszych pięknych, przesłodkich, różowych papci. Barbie może iść spać ze swoim różowym misiem, który będzie jej towarzyszył. Ma on kokardkę i wygląda bardzo sympatycznie. W czasie, kiedy Barbie pójdzie spać, będzie ona czekała na świętego Mikołaja. W taką różową skarpetę na pewno święty Mikołaj włoży fantastyczne prezenty. Kiedy Barbie obudzi się rano, będzie zachwycona, że nadeszły już święta.